Uszczelniacz, jak widzicie, mamy założony nowy na uszczelkę, no i troszkę silikonu dane, żeby to się lepiej trzymało i już ściągnąłem plecak. Tutaj wszystko się wydaje w dobrym stanie. Jak patrzyłem tam na dole, rękę wsadziłem i palcem przegarnąłem, nie ma tam żadnego szlamu. Biorę się teraz za demontaż pokrywy skrzyni, a tutaj mamy podnośnik. Podnośnik, cylinder jest w dobrym stanie. Tak samo patrzyłem. Wszystko nawet ładnie to wygląda. Jest niby to samo co w 60, a jednak mniejsze. Rozdzielacz, jak widzicie, jest mniejszy, jest tutaj, a nie tak jak w 60 tutaj. I wszystko tu jest chyba ok. Także ściągam pokrywę skrzyni i zaraz Wam pokażę, jak to wygląda w skrzyni. Mam już pokrywę ściągniętą i powiem Wam, że zetor jak na 55 lat, które już ma, jest w stanie idealnym. Skrzynia praktycznie jest jak nowa. Jestem w szoku.